Siemano, dzisiaj wam pokażę, jak wymienić tą oto tutaj poduszkę, którą już wyciągnąłem starą. Nie trzeba wcale podpierać silnika, nic się z tym nie dzieje. Poduszkę miałem swoją rozerwaną całkiem. Bierzemy klucz osiemnastkę na grzechotce. Wkładamy tam z tyłu, <clears throat> tutaj oto w tą dziurę, tam będzie wystawała ta oto śruba, ona wchodzi z góry. Później bierzemy klucz też osiemnastkę, najlepiej sobie wziąć płaski. I tutaj cyk, cyk, odkręcamy. Nie trzeba wcale ściągać wycieraczek. To jest tak fajnie właśnie zrobione, że te podszyby jest z trzech części. Wystarczy sobie odkręcić ten tutaj środek, co zawsze w sumie jest w kiepskim stanie w nich. Ściągnąć sobie ten plastik z góry. To są takie spinki, trzeba uważać, żeby ich nie połamać. No i co? I mamy pełny dostęp. Nową poduszkę wkładamy. Najlepiej kupić sobie oryginał. W sumie grosze to kosztuje, bo za nią zapłaciłem coś chyba 120 czy 140 zł na znanym portalu aukcyjnym. Tutaj jeszcze odkręcamy dwie dziesiątki. Tutaj na potrzebie trzyma się zbiorniczek z płynem hamulcowym. I tu jeszcze po bokach też jest po jednej śrubce. Ja akurat mam jedną urwaną, już nie było. Nasi tu już byli. Też na dziesiątkę odkręcamy. Wysuwamy do siebie to podszybie. Wszystko mamy na, że tak powiem, ogarnięte, przygotowane do wymiany. Warto sobie tę poduchę wymieniać, kontrolować, bo jak widzicie, ona się tu trzyma na takich dwóch kawałkach. Tu i tu ja miałem obydwa zerwane. Tak już auto kupiłem. Warto to sobie wymienić, bo później się ta poduszka też wyrabia. Ona jest już dużo droższa, nie? Także warto to sobie sprawdzić. Wizualnie jak była tutaj wsadzona w ten sposób, tam głębiej, to jak się patrzy tutaj od boku, to widać, że to jest urwane całe, nie?